TVG-9 Rosjanie oraz rosyjskojęzyczni Ukraińcy, bo tacy też są, na Ukrainie domagają się coraz bardziej zrównania języka rosyjskiego w prawach z językiem ukraińskim. No to argumentacje są bardzo pokrętne i ze sobą sprzeczne. Niektórzy mówią, że no, język ukraiński to nie jest prawdziwy język, że to jest niby dialekt rosyjskiego. Ale z drugiej strony bardzo im się ciężko tego języka, który jest niby dialektem, no bardzo ciężko im się nauczyć. I no nie należy za bardzo wchodzić w tą pokrętną argumentację, bo tak naprawdę celem tego wszystkiego jest zdeprecjonowanie języka ukraińskiego oraz zdeprecjonowanie niezależności Ukrainy od Rosji. Ale Polacy moim zdaniem, no zarówno ci Polacy z Ukrainy, jak i my tutaj, powinniśmy tak delikatnie kibicować Ukraińcom, tym ukraińskojęzycznym w tej walce. Ale mówię, to powinno się ograniczyć do kibicowania, nie powinniśmy się, broń Boże, bezpośrednio tam angażować w te spory. Natomiast no, jakieś stanowisko będziemy musieli zająć, kiedy ten spór się rozstrzygnie. No znaczy, jeśli jednak język ukraiński zwycięży, no to możemy tylko przyklasnąć, że no, język ukraiński na Ukrainie, no wiadomo, jest tym głównym językiem urzędowym. No, rosyjski może tam gdzieś jakoś jako pomocniczy język występować, no. Jeśli rzeczywiście jest tak trudno się nauczyć niektórym. No jakoś Polacy nie mają problemów z nauczeniem się języka ukraińskiego, chociaż to no, z innej grupy języków słowiańskich niby, bo to wschodniosłowiański, a polski do tej grupy zachodniej się zalicza.
Natomiast, no, jeśli jednak rosyjski zostanie zrównany z językiem ukraińskim, wówczas Polacy powinni się upomnieć o status języka polskiego, który również powinien być zrównany. Na razie oczywiście nie należy tego czynić, dopóki ukraiński jest językiem urzędowym, ale dlaczego mamy być jakimiś, no za przeproszeniem, ciotami czy frajerami i nie domagać się zrównania także języka mniejszości polskiej? No, skoro Rosjanie mają mieć prawa, dlaczego praw nie mamy mieć my? Proste.